8 lipca, Międzynarodowy Dzień Kota Pracującego. Brzmi jak żart? A jednak, dziś świętujemy naszych futrzastych asystentów, tych, którzy skutecznie grzeją klawiaturę, leżą na dokumentach i poprawiają każdą prezentację łapą. Ale skąd to święto i dlaczego warto mieć kota w pracy? Co daje nam pracujący kot? Obniża stres, kontakt ze zwierzakiem może wyciszyć nerwy i poprawić nastrój. Zwiększa produktywność, krótkie przerwy na głaskanie to lepsza koncentracja, naprawdę. Skąd to święto? Prawdopodobnie powstało jako internetowy hołd dla wszystkich biurowych i domowych pupili, którzy z biegiem lat stali się pełnoprawnymi członkami zespołów. Od Chief Napping Officer po Senior Performance Manager. Jak świętować ten dzień? Podziękuj swojemu kotu za jego ciężką pracę, głaskaniem i smaczkiem. A jeśli nie masz kota, może to dobry dzień, by odwiedzić schronisko? Zostaw komentarz, masz takiego pracusia w domu? A może znasz kogoś, kto ma? Oznacz go i świętujcie razem.